Część druga. Intryga. Rozdział czwarty.
Mardocheusz głośno zapłakał i upadł na kolana prosto w grubą warstwę popiołu, który wzbił się wokół szerokim obłokiem. Większość zaskoczonych ludzi podążających przez rynek obchodziła szerokim łukiem lamentującego mężczyznę. Z tej bezpiecznej odległości bacznie go jednak obserwowali. Hebrajczyk w rozpaczy zrzucił z siebie długi, zielony płaszcz, chwycił oburącz za kołnierz lnianej koszuli, napiął ją i rozdarł z góry do dołu. Przechodnie stanęli w miejscu, bacznie się przyglądając i wyczekując milcząco, co zamierza zrobić królewski urzędnik. Mardocheusz chwycił leżący na ziemi szary, brudny, postrzępiony wór z trzema wyrwanymi otworami. Nałożył go sobie na głowę, niczym haniebny płaszcz i znów głośno zapłakał, unosząc ręce w błagalnym geście. W tym momencie podeszło ku niemu trzech mężczyzn w zielonych płaszczach. Każdy dźwigał po wiadrze. Klęczący, smętny Mardocheusz zamknął załzawione oczy i skinieniem głowy dał swym sługom jakiś znak. Dwaj z nich równocześnie unieśli swe wiadra i przechylili je nad łysiną Hebrajczyka. Na głowę Mardocheusza zwaliła się duża ilość popiołu, który pokrył pylistą szarością kark, a następnie cały workowaty ubiór, ręce i nogi. Nieprzyjemny pył w obfitości wsypał się również za kołnierz, zsuwając się po plecach i brzuchu. Po chwili wahania trzeci ze sług skrzywił twarz, uniósł drewniane wiadro nad głową swego pana i również wysypał obrzydliwą zawartość. Przechodnie aż odwrócili głowy, widząc jak rój stonóg, wijów, pająków oraz białych, tłustych larw zwala się na Mardocheusza. Robactwo zaczęło obłazić mężczyznę. Wpełzło pod wór, kłębiło się po głowie, wciskało do nosa i uszu. Pogrążony w rozpaczy Hebrajczyk jakby tego nie zauważał. Chwycił jedynie proch pełnymi garściami, a następnie przetarł nim i tak już szarą twarz. Potem spojrzał ku górze i zawołał. O mój Adonai, na twą nieskończoną dobroć, miej miłosierdzie nad swoimi dziećmi.
Znów sypnął na siebie dużą ilość popiołu i zawołał z jeszcze większym bólem w głosie. Na twą wielką łaskawość! Boże, nie pozwól zginąć swemu ludowi! Błagam cię, litościwy Panie, wejrzyj na naszą hańbę! Mardocheusz zagarnął kolejne dwie garście popiołu, cisnął nimi w górę, wołając: Król wyrzucił nas na śmietnik. Jesteśmy dla niego jak obrzydliwe robactwo, które rozgniata się z obrzydzeniem. Nie pozwól na to! Wybaw nas! Wybaw nas i wstaw się za twym wybranym narodem! W tym momencie podszedł do niego starszy człowiek i milcząc uklęknął obok w popiele. Po chwili przyłączyła się do nich sędziwa kobieta. Wkrótce w popiele klęczała już spora gromada szlochających Hebrajczyków, którzy bez słów błagali Boga o ratunek. Nieopodal przy fontannie miotał się w tej z powrotem bezradny Jan. Miał ściągnięte brwi i wciąż wyłamywał sobie nerwowo palce. Czuł się całkowicie zagubiony. Jakby jeszcze tego było mało, w bramie miasta ujrzał kogoś, kogo najmniej chciałby teraz spotkać. Wchodzący na rynek urzędnik wzbudzał u ludzi strach wymieszany z niechęcią. Janek z prawdziwym wstrętem wpatrywał się w tego wysokiego, otyłego mężczyznę, który dumnym, powolnym krokiem szedł w kierunku klęczącego Mardocheusza. Jego długie, jedwabne szaty powiewały na wietrze i pobłyskiwały mocnym porannym słońcu. Na dumnie wypiętej piersi dźwięczał złoty łańcuch z wielkim czerwonym rubinem. Przestraszeni przechodnie zaczęli padać na twarz, natomiast towarzysze Mardocheusza, klęczący wraz z nim w popiele, zerwali się na równe nogi i w popłochu uciekli z rynku. W końcu Haman stanął ponad samotnym, skulonym pokutnikiem. Z szyderczym uśmiechem i malującą się na twarzy satysfakcją przypatrywał się swemu złamanemu rywalowi. Pierwszy z królewskich ministrów sycił się widokiem brudnego, powalonego w popiele Hebrajczyka. Mardocheusz wpatrujący się w ziemię wciąż jeszcze nie dostrzegał, kto napawa się jego żałosnym widokiem. Górujący nad nim Haman odezwał się w końcu. Ostrzegałem cię, Żydzie, że cię zniszczę, jeśli nie będziesz oddawał mi pokłonu. Na dźwięk jego głosu skulony Mardocheusz aż zadrżał, jakby przeszyty jakąś bolesną strzałą. Wciąż jednak patrzył w ziemię.
Nareszcie zgiąłem ten twój twardy kark, mówił dalej gruby minister. Jeśli dalej będziesz korzył się przede mną tak jak teraz, może coś wskóram w twej sprawie. Błagaj mnie zatem, ty obrzydliwy śmieciu. Haman patrzył teraz z obrzydzeniem, jak po włochatym kołnierzu jego rywala łażą pająki i wije. Klęczący Mardocheusz znów się poruszył. Najpierw podparł się rękami o ziemię, następnie z niemałym wysiłkiem dźwignął swe ciało i zaczął powoli je unosić w górę, aż w końcu stanął wyprostowany. Podniósł dumnie umorusaną w popiele głowę i spojrzał w oczy Hamana płomiennym, zagniewanym wzrokiem. Obaj stali tak blisko siebie, że aż czuli wyraźnie swoje oddechy. Korzę się wyłącznie przed moim Bogiem, a nie przed tobą, ty nadęta, tłusta pijawko, odpowiedział Hebrajczyk, po czym dodał. Bądź przeklęty. Nigdy nie oddam tobie pokłonu, bo nie jesteś tego wart. Jesteś po prostu nikim i zapamiętaj dobrze te słowa. Dosięgnie cię sprawiedliwy sąd mojego Boga. Haman ponownie zaśmiał się butnie prosto w twarz przeciwnika. W pierwszej chwili sprawiał wrażenie, że te słowa wcale go nie dotykają. Jednak następne zdanie wypowiedział podniesionym i roztrzęsionym głosem. Mylisz się. To mój wyrok zniszczy doszczętnie ciebie i cały twój parszywy lud. Zagniewany minister odwrócił się i szybkim krokiem ruszył z powrotem przez rynek. Wyprostowany Mardocheusz odprowadził go wzrokiem, aż Haman zniknął w królewskiej bramie. Hebrajczyk spojrzał gdzieś ku górze i powiedział po cichu: Wybacz, panie. Wybacz mi te niegodne słowa. Wybacz twemu słudze. W tym momencie podbiegł do niego Janek. Objął go jak przyjaciela i zapytał zmartwionym głosem. Jak mogę ci pomóc, Mardocheuszu? Starszy mężczyzna przez dłuższy czas wpatrywał się w oblicze Jana. Następnie powoli przybliżył do ucha chłopaka swą popielatą, zakurzoną twarz i powiedział szeptem. Czy rozpoznałeś go, chłopcze? On jest jednym ze smoków, który w naszym śnie chciał pożreć bezbronny naród. Janek słuchał w milczeniu słów. Chcesz mi pomóc, młody proroku? Kontynuował Hebrajczyk. To przekaż nam jeszcze jakieś dobre przesłanie o moim ludzie, które tchnęłoby w nas nadzieję.
Odpowiedzią bezradnego Janka znów było milczenie. Nic nie mówisz. Ni to zapytał, ni stwierdził Mardocheusz. Zatem nie możesz pomóc ani mnie, ani moim rodakom rozproszonym po całej Persji. Czeka nas już tylko śmierć. Chłopak wypuścił przyjaciela z objęć i cofnął się o krok. Popatrzył jeszcze przez chwilę w umęczoną twarz starszego mężczyzny. Nagle w oczach Janka pojawiła się jakaś iskra. Nieoczekiwana nadzieja wykiełkowała w jego sercu. Młodzieniec w końcu ubrał myśl w słowa. Nie zapominaj, że we śnie te smoki zostały powalone, a bezradny naród uratowany. Chłopak spojrzał na Mardocheusza, jakby oczekiwał jego reakcji. Ten jednak milczał. Zamiast tego rozbrzmiał za jego plecami bardzo dobrze mu znany dziewczęcy głos. Janku! Braciszku, nareszcie! Zaskoczony Jan zwrócił się w stronę, skąd dochodziło to radosne nawoływanie. Ze szczęścia wprost nie wierzył własnym oczom.